Siema. Jak widzicie, też mam odblokowanego Berry'ego, bo właśnie przed chwilą go przyłączyłem i mi się odblokował. Więc teraz sobie klikniemy do dzieła i dzisiaj będziemy go testować. Mogę dalej odblokować Amber. I dobra. Mamy tutaj kolejną postać, na pięćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt jeden. Ulepszymy sobie Berry'ego. Chciałem jakąś inną postać wymaksować, ale sobie go ulepszymy. Na któryś ósmy. No dobra. Mamy jeszcze tysiąc golda na gadżet. Yy, pierwszy gadżet to jest przyjaźń to piękna sprawa. Berry wywija ogonem, odrzucając wrogów i przy, po, przywracając pobliskim sojusznikom sześćset pięćdziesiąt punktów życia. A drugi to jest suplementy lecznicze. Następny główny atak Berry'ego, obszarowy Berry'ego trwa sto procent dłużej. No to będzie chyba ten gadżet lepszy, no bo ten to jest tylko sześćset pięćdziesiąt. Tam osiemset pięćdziesiąt, a ten to będzie trwało dłużej, więc na przykład na save, na napad będzie O P. Więc teraz sobie wyposażymy go. Ciągle tu pisze mi zero na... Aha. Dobra. Eee, mamy pięć kredytów. Eee, weźmiemy sobie tą mapkę. A za niedługo napad. A najpierw solo. Spróbujemy sobie na solo. Zobaczymy, jak nim się gra. Jeszcze to bo nigdy nim nie grałem. Chyba że w arenie treningowej, ale tak to nie. Eee, no dobra. Jakim cudem ja nie gram w ogóle na boty, skoro mam poniżej stu pucharków? No dobra, jednak gram na boty. Tylko oni po prostu mają rangi. Tu jest jakiś ból. Dostał. Um, no dobra. To jest R T. A i on zginie. Oj. Yy, dobra. No i zginął. Więc lecimy z ult, a zaraz sobie przetestujemy, na przykład na tym broku. Czy nie, to jest Griff. Ha. Tak przetestowałem, że zginąłem. E, dobra, no. Plus dziewięć. Mamy Star Dropa mitycznego. Uuu. Dobra. Na odcinkach wypadają fajne dropy. Więc uwaga. Jeszcze dostałem Angelo Elf. No. Trochę taki średni ten skinek, ale no. Może być. Wa- ważne, że jest jakiś skin, a nie tysiąc golda. Czy nie tysiąc, tylko pięćset.
No dobra, y, jeszcze jedną rundę sobie zagramy. Trzeba wyczuć, kiedy się tego ulta używa. E, no dobra. Mamy tutaj Asha po prawej. Nie mam tu żadnych power cube'ów. A on ma. Więc on już ma przewagę. Patrzcie, mogę tutaj sobie tak zaspamić. I on w to będzie wchodził. Chodź tu. Ha. Patrzcie, no to zadaje dwa i pół tysiąca, jeszcze się leczę. Więc to jest mocne. Dobra, ten Berry jest mocny z ultem. Ale ja zaraz zginę przy okazji. No dobra. Muszę sobie ulta, o właśnie mam ulta już. Muszę sobie użyć ulta na tego Asha, bo mnie wkurza już. Ha. Muszę jeszcze poćwiczyć celowanie tym ultem, bo to mi nie wychodzi za bardzo. Dobra, no to jest Hank i Pam, która zginęła już. Bo ma odklejkę, a tu jest Hank, który próbuje coś zrobić, ale mu nie wychodzi. No dobra, no i mogę go podjechać i zginął. Yy, więc dobra. Mamy zrobioną misję. Jest nowy sezon przy okazji też. Nowy sezon w rankingowym. Ty bra... Czekaj, co? Czekajcie. Jest nowy sezon. Ale to kiedy indziej. Czekaj, jakie są... Ha. Widzowie? Co tu się stało? Co tu się, widzowie, stało? Czemu tutaj jest, ok, klasyczny i brak modyfikatorów. Tit event modif modifier dest sto zero. E, może jakiś to jest bug nowy. Nie wiem. E, ale dobra. Teraz sobie zagramy napad. Zobaczę, jak to będzie działało na napad. Mapa jest taka. Tutaj dobra jest ta Berego chyba. Więc sobie gramy. Jeszcze nawet gadżetu nie użyłem, bo zapomniałem. Yy, więc na napad będzie git. Więc czekamy, aż nam... O, w ogóle jaki fajny ten. Fajny jest tu yy, ekran wczytywania. Nice. Dobra, gram na boty dalej. Bo te boty są od stu pucharków w górę, czy w dół. Yy, no dobra.
Spadaj, Stu. Chłopcy zginie. No dobra. Ole, dostali. Działko Pam plus jeszcze to. To jest przepotężne. Ja mogę sobie tu tak stać i spamić tym gadżetem. Ta Penny tam w ogóle nie wiem, co ona robi. Ole, wjechałem tym ultem tutaj. Ha, jeszcze Bull mi przerwał ulta, ale dobra, wygraliśmy. zero do stu procent. Więc git. trzy jeden, byłem gwiazdą gry. Ej, w sumie to jest O P postać na napad. Bo tak naprawdę ani tych ataków się nie da yy, przerwać. Jak się ten. Ani po prostu a te ataki trwają długo. Tam jest chyba sześć razy mogą uderzyć. To sprawdzałem. No dobra, mamy Amber i Szelkę. To wygląda całkiem spoko. Eee, Okej. No dobra. Idziemy sobie teraz tutaj. Pyk, pyk, pyk. Ja się leczę jeszcze, pyk. Dobra. Tam jeszcze safe się obija. Ja dałem już trzydzieści procent. Jak sam. Ale tam jeszcze obijają. Ha. Właśnie o tym mówiłem, że muszę poćwiczyć jeszcze tego cela. Na tym ulcie. A dobra, mam kolejnego ulta. I teraz dobrze użyłem. Więc sobie możemy jeszcze użyć gadżeciku. Pyk. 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 Dobra. Aha, jeszcze Lil się tepła do mnie, ale to, jest, to jeszcze tam obija. trzydzieści trzy procent mają. Mamy sto. A to można łatwiutki winek zrobić. Aha. To Pam jest jeszcze. I B.
Pyk, pyk. Pyk. Ej, czy mi się wydaje w ogóle, czy ja jak stoję na własnym ataku, to ja się ładuję sobie ulta? Nie wiem. Ale kolejna misja zrobiona. Plus trzynaście. Star Dropik rzadki, no bo jaki inny. No i co no. To byłby już koniec tego odcinka. Jak się podobało, to zostaw łapkę w górę, no i co? Bajo!